Zapowiadają zimny tydzień, szczególnie noce. Roślinki w szklarni są już od kilkunastu dni. No i boję się, że ten spadek temperatury może im zaszkodzić. Więc pomyślałem, że warto zrobić takie prowizoryczne ogrzewanie do szklarni. Ludzie wykorzystują do tego świeczki. Widziałem jakieś tam rozwiązania z doniczkami. A ja bym chciał spróbować zrobić taki prosty biopalnik, wykorzystując takie dostępne materiały do tego. Więc tutaj na przykład ja bym wykorzystał litrowy garczek ze stali nierdzewnej, starą puszkę po napoju, metalowe, sprężynowe zmywaki, czy myjki, jak ktoś woli, papier toaletowy i to praktycznie byłoby wszystko, z czego by można było taki palnik zrobić. No, zasilany będzie bioetanolem. Jak długo się będzie palił? No to jest kwestia prób. Mam nadzieję, że tych kilka godzin przy napełnieniu gdzieś do połowy tego, czyli może pół litra, to jest za dużo, ale gdzieś takie 250 gram bioetanolu jak wlejemy, to będziemy mieli okazję się przekonać, jak długo to będzie działać. Pierwsze, co muszę zrobić, to muszę na odpowiednią długość uciąć sobie tą puszkę, bo praktycznie to będzie, można powiedzieć, podstawa tego palnika. Tą puszkę musimy przyciąć na szerokość rolki papieru toaletowego plus minus 5 mm. Ten papier właściwie będzie swoistym knotem, akumulatorem, można powiedzieć, tego biopaliwa i będzie się znajdował wewnątrz tej puszki. Więc tniemy puszeczkę na taki wymiar, jak jest nam potrzebny. O, nożykiem zaczniemy, a nożyczkami skończymy.
Mam nadzieję, że to będzie na pewno skuteczniejsze jak te świeczki, znicze czy donicze. No i mamy taki element. Zobaczmy. No to jest prawie ta szerokość. Zobaczmy, jak to wyjdzie w tej, bo to pójdzie do wewnątrz. O. No i super. Mieści się to ładnie w tym. Więc możemy spróbować wypełnić tą uciętą puszeczkę tym papierem. Spróbujmy wyciągnąć z tego środek.
Może ja to jednak zrobię. Porządna robota.
Tak. No spróbuj pociągnąć do góry. Jeśli wyciągniesz tego papieru trochę, to już dobrze.
No już teraz tak. Ojej.
Ale słuchaj, teraz potrzebuję uciąć tego tyle, chyba że masz inny pomysł, zwinąć jakoś tak, żeby wypełnić, bo cała rolka nam nie wejdzie.
No.
Gdyby to była wyższa, nie spali się, nie.
Ale przecież to się nam spali w momencie, nie?
Potrzebuję to zrobić tak, żeby po zwinięciu wyszło zgniecione, ale żeby weszło tutaj ciasno.
Mniejsze. No to ile tego uciąć? Jak dużo?
Uciąć może, uciąć myślisz? A co zrobimy z resztkami?
Tak, tak, tak. Zużyjemy. Pójdzie na kompost. Ja bym to tak zrobiła. I teraz daj to tu.
Tak.
Widzisz?
Czekaj. O, to jeszcze tamto może się uda wykorzystać.
No. No widzisz.
Tak.
Jak to tylko jest, ktoś przyjdzie z innym pomysłem.
No.
A powiesz mi, jak to ma działać niby?
Tak. Słuchaj, to jest... O, mało trochę.
No to dołóż jakąś warstwę.
Już ci powiem, jak teoretycznie uważam, że to powinno działać.
Kilka.
Ten papier umieszczony w tej puszce będzie
No. Nasączony się, tak?
pełnił rolę knota.
Aha.
Jeśli wlejemy tutaj to biopaliwo, to to biopaliwo będzie jeszcze chyba trochę by można było. Tak, jeszcze niedużo, ale to biopaliwo będzie wsiąkać nam.
No to jeszcze. Nasączy nam ten papier, a potem co?
Tak. A co się dzieje?
Nie zapali się w środku?
Nie, nie zapali się.
Aha.
Nasączy się. I teraz z tej puszki metalowej, w której będzie ten wkład już włożony, musimy zrobić palnik, nie? Czekaj, już ci powiem, w czym rzecz.
Uważaj, nie pokalecz sobie palców.
No właśnie, to jest, tak bym chciał, żeby to...
To jest obcięte. Daj, może ja to zrobię.
Ale może jeszcze to trzeba mocniej ścisnąć.
Daj, bo... Daj mi to, zrobię.
O, spadło mi.
Trzymasz?
Tak. Tak.
No widzisz. Coś takiego.
No to
Weź to czymś włóż. Może nie nożem, tylko nożyczkami. Nie, nożem nie dasz rady.
No. Ja bym jeszcze tutaj wepchał trochę tego papieru, żeby się to zrobiło nam.
Nie. Sztywniejsze, źle nam będzie włożyć.
Tak.
Nie wiem, czy to tak się nam uda, ale przecież to już jest, no trudno. Nie wiem. Trzeba by było jakąś rolkę mieć. A niżej chcesz to, tak?
Tak, chcę to dopchać do końca. W miarę zbić to na twardo. O. No to właściwie jest ta część podstawowa. Teraz popatrzcie. Tutaj dookoła tego porobimy co kawałek malutkie otworki.
Tak. Mhm.
To będzie zanurzone
Będzie położone w tym garnku.
tak. Dookoła będzie to wypełnione tymi myjakami. Wiesz, to będzie obłożone tutaj.
Druciek.
Tutaj będą porobione otworki. Będzie się wlewało, kurczę, biopaliwo. Ono będzie wsiąkać w ten.
Tak.
Tutaj przy rozpalaniu wlejemy trochę biopaliwa.
Tak.
Ono się zacznie palić.
No.
Paląc się, zacznie podgrzewać ten element cały.
I to zacznie.
I ten spirytus, ten bioetanol, który się znajduje wewnątrz, zacznie parować. A jak zacznie parować, to pary będą wychodziły tutaj tymi otworkami i one się zapalą. I będziesz miała tak jak palnik gazowy w kuchence.
A nie, no ale nie będzie to też przez ten drucik się paliło?
A po to właśnie dajemy taką spiralę, bo wszelkiego rodzaju siatki takie, czy tego typu historie, one mają to do siebie, że ograniczają wypływ płomienia, nazywam to wypływ płomienia na zewnątrz, wiesz? To się będzie paliło albo bardzo blisko, albo wcale się nie wydostanie ponad tą powierzchnię.
Aha.
Także to, co się tu będzie znajdować, będzie się spalać tylko przez to, nie powinno przechodzić przez tą myjkę. No, zobaczymy. Teraz ja mogę porobić dziureczki, a ty będziesz mogła... No widzisz, jakbyś nie przyszła.
Żebym nie wiedziała, o co tu chodzi. To ja mogę teraz iść do swoich zajęć.
No, spróbuję porobić te otworki.
No i tak to wygląda. Ja myślę, że 0,5, 0,8 mm to by były odpowiednie. Nam tutaj wyszły w tej chwili otwory milimetrowe, a może nawet i większe. Trochę za dużo, bo wydajność takiego biopalnika będzie większa, jeśli chodzi o wydajność energetyczną, natomiast czas spalania ulegnie skróceniu. No i teraz tak. Rozciągnę troszkę tą naszą, nazwijmy wełnę stalową, aczkolwiek daleko temu do wełny. Dobrze by było właśnie, że to była wełna, ale nie mamy, więc wykorzystamy coś takiego. Jeszcze troszeczkę, żeby obstąpiło nam wewnątrz tą naszą puszkę. Tak. No i spróbujmy to umieścić w środeczku. W miarę, jeżeli się uda, centralnie. Czymś to musimy dopchać. Celowo jest też zostawiona ta puszeczka krótsza niż wysokość tego garka, bo potem przy gaszeniu wystarczy przyłożyć jakąś płaską deseczką, czymkolwiek, przykrywką, żeby palnik zgasić. Pakujmy resztę do środeczka. I to by praktycznie było wszystko.
Co tu pisze na tym? Druciak spiralny. Druciak spiralny, maxi. No więc może nazywajmy to spiralą stalową, taką pseudo. Ona również włożona tutaj będzie stanowiła swoistą barierę cieplną. Nie będzie się tak bardzo to wszystko nagrzewać, więc ograniczy również parowanie z tej powierzchni pomiędzy ściankami tego garczka a naszą puszką. Trochę jestem zły, że te dziury wyszły nam tu nieprawdopodobnie za duże, ale nie będę tego przerabiał, przynajmniej na tym etapie. Sprawdzimy, jak się to sprawdzi. Jeśli będzie potrzeba, to następny palnik, a myślę, że do takiej niedużej szklarenki to potrzeba by ze 2, 3 takie palniki, więc prawdopodobnie będę jeszcze taki robił, więc wtedy postaram się o to, żeby te otworki były tutaj jak najmniejsze. Mamy bioetanol, a to jest setka?
Podnieś mi trochę do góry te. Tak.
No to spróbujmy setę bioetanolu. Dziękuję, nie więcej.
Nie?
O!
Ręce się trzęsą.
No niestety.
Tak, po desce, lej to.
Po desce, tak.
O, tak, tak. Jasne.
To się nic nie stanie. Może być trochę mało na pierwszy rozruch. Trzeba poczekać chwilę, żeby to wsiąkło przez ten papier.
No dobrze, to czekamy. Ile? 10 minut?
No 10 minut to może przesada, ale 5 minut to pasowało poczekać.
No to dobrze.
Odpalamy to na wierzchu. No, nie widać tego płomienia prawie.
Pali się. Widać, widać. Pali się.
Widać go?
Mhm. Teraz widać.
Nie wiem, jakby trzeba było, co, jakie tło by trzeba było zrobić do tego.
Nie, nie, jest, widać.
Widać, nie?
Tak. I co się teraz...
No i zobaczymy, za duże te dziury są.
A dlaczego takie duże zrobiłeś?
No, liczyłem na to, że one wyjdą mniejsze po tym punktaku, niestety. Ale zobaczymy.
Za dużo się ulatnia, tak?
Będzie krócej świecił, ale wydajność jego będzie większa, wiesz?
Mhm. No tak, a kto to będzie chodził i dolewał, no.
Pasowałoby tak, rozumiem.
No. O, już się złapały tam te druciki. Przez tamto też idzie.
No to małe ognisko jest, ale on nie tak się będzie palił. To powinno zgasnąć za moment i powinny się zapalić opary
Przez te punkty.
bioetanolu przez te otwory, tak.
Mhm. No już jesteśmy. Czyli zmniejsza się, tak widać wyraźnie. I co teraz? Coś się tam tli. Ale którędy to idzie? Widzę, że jest, ale to chyba raczej idzie po tej spirali. O nie, też wychodzą. Wychodzą z tych dziurek, tak?
No, tylko że jest niezapalony jeszcze cały. O, teraz się zapala.
Mhm. Tak, tak, tak. To tak jak kuchenka gazowa.
No, coś tu rodzaju.
I teraz jakbyśmy chcieli to zgasić?
To trzeba przykryć jakimś spodkiem czy czymś, wiesz?
Mhm.
Bo przy tym drugim palniku masz
Pokrywkę, tak, ale no tu wyraźnie widać, że z tej strony widzę wyraźnie, że wychodzą mi tam z tych dziurek.
pokrywkę. To już się palą się już tędy, tak?
Tak, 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 no.
Czy tak w kuchence gazowej.
No.
Ja myślę, że na pewno to jest lepsze jak
Tak.
znicze, doniczki czy inne cuda na kiju. Niemniej to jeszcze wymaga dopracowania. Te otwory muszą być zdecydowanie mniejsze, bo widzisz, przez te duże otwory za dużo jednak
Tak. Za duży płomień idzie.
tak i wydajność tego spadnie, bo się szybciej wypali, nie?
Mhm.
A tak będzie się napaliło dużo dłużej. Ja przygotuję sobie to w spokojnych, normalnych warunkach, bo ty widziałeś, robiliśmy to tak od...
No teraz ad hoc.
No. Żeby pokazać po prostu ideę tego, jak to ma działać. No, ale ciepła jest tutaj sporo przy tym.
Patrzę, czy przez wszystkie otwory. Tak, przez wszystkie otwory idzie.
Tak, przez wszystkie, tak. To się w tej chwili pali.
No, tylko te są dwa za duże, czy trzy?
No popatrz, one są zdecydowanie duże, no.
No, większe, no właśnie.
I dlatego coś tak dzieje.
Mhm.
Ale tak to ma działać po prostu.